Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam dla Was kilka ogłoszeń. Tak na początek chciałbym zwrócić Waszą uwagę na te cztery linki, które znajdują się w prawym górnym rogu mojego kanału na YouTube. Pierwszy to link odnoszący się do profilu na portalu Ekorepetycje. Moja oferta to nauka języka japońskiego i szachów. W razie pytań zapraszam do wysłania wiadomości prywatnej. Kolejna ikona to mój profil na portalu chess.com, dobrze znany z filmów, jakie dla Was nagrywam, więc od razu przejdźmy do kolejnej ikonki. Ten przeskoczmy. Ostatni link odnosi nas do mojego fanpage'a na portalu Facebook. Znajdziecie tutaj kilka fajnych udostępnień, zapowiedzi moich filmów, jak też zadanka szachowe do samodzielnego rozwiązania. Totalnie za darmo. Jest to jak najbardziej bardzo fajna opcja treningu szachowego. Jak najbardziej Wam ją polecam. Na moim fanpage'u znajdziecie także linki do moich kursów na Udemy. Jeśli zdecydujecie się na ich zakup, właśnie klikając w te linki, ja dostaję 100% wydanej przez Was kwoty. Szczegóły tych kursów znajdziecie klikając trzecią ikonkę na moim kanale na YouTube. Na ten moment są dostępne dwa kursy. Jeden dla początkujących, drugi dla zaawansowanych. Jest jednak kilka opcji z nimi związanych. Możecie kupić je całe lub osobne ich części w formie zipa, który wyślę Wam na maila. Jest też opcja, bym zrobił dla Was film o dowolnej tematyce. W razie pytań zapraszam do wysyłania wiadomości prywatnej. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o te ogłoszenia. Mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Starałem się jak najszybciej przekazać Wam te treści i nie przedłużając, zapraszam na film. Cześć. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać świetną partię, jaką udało mi się zagrać w Gambicie Halloween, już tak uprzedzając fakty. Co prawda, no ta dokładność jakaś tutaj taka podejrzana, bo tylko 85%, niecałe, jednakże w kilku przypadkach ocena programu była bardzo niesprawiedliwa, więc przyjrzyjmy się temu, co tutaj zaistniało. Przede wszystkim ja bym się tutaj chciał skoncentrować na świetnym debiucie, jaki został zagrany, na tym, że zagrałem z bardzo fajnym przeciwnikiem, no bo miał ponad 2300 punktów na chess.comie. No i też na tych dwóch faktach, iż zagrałem dwa razy bardzo fajne posunięcia. Jeden nawet bryliant się udał, więc jeśli jesteście ciekaw, co tutaj zaistniało, no to jak najbardziej zapraszam. Oczywiście też trochę autopromocji dodatkowej, ponieważ no w tym wstępie, który wcześniej nagrałem, nie było powiedziane, iż jest już dostępny kurs na temat Gambitu Halloween, moi drodzy. Więc jeśli chcecie grać tak jak ja w tej partii, Po prostu niesamowicie agresywnie, niesamowicie szybko niszczyć waszych przeciwników. No ja wiem, trochę brzydko powiedziane, no ale no, każdy przeciwnik, z którym gracie w szachy, jest waszym rywalem i chcecie po prostu zmieść jego armię z planszy. Jeśli tak, no to zachęcam was do wykupienia tego kursu, przede wszystkim przez linki referencyjne, bo wtedy dostaję całość, a nie jakiś tam marny procent. Ale tyle z tej mojej autopromocji. Więc przyjrzyjmy się partii, no bo tak naprawdę ona jest tutaj najważniejsza. Normalna pozycja, obrona czterech skoczków. I teraz następuje niesamowite i fantastyczne skoczek bije E5. Dostajemy 1,5 punkta przewagi dla naszego przeciwnika, no bo tak naprawdę oddajemy mu skoczka, jednakże teraz zdobywamy centrum. Tak, centrum jest nasze. Nasz przeciwnik odchodzi tutaj. Ta linia jest dosyć fajnie wyjaśniona, fajnie i dogłębnie zarazem w pierwszej części kursu na temat Gambitu Halloween na Udemy. Więc jeśli jesteście ciekaw, jak powinno się grać kilka innych wariantów, no to jak najbardziej polecam Wam pierwszą część. Jeśli z kolei jesteście ciekawi, co by było, gdyby skoczek poszedł tutaj i wszystkie boczne warianty w związku z tym, polecam Wam część drugą. Oczywiście, no cóż mogę powiedzieć, pierwsza część i druga tworzą integralną całość, więc jeśli chcecie mieć kompendium wiedzy na temat Gambitu Halloween, proponuję obydwie części kursu. Co dalej? Pchamy piona, zdobywamy centrum. Goniec wchodzi na C4, to jest bardzo fajny ruch, ponieważ no, teraz czarny troszeczkę opóźnia się w rozwoju, dlatego też no, ten pionek to pole na F7 stanowi fajny cel ataku. Rozwinięcie poprzez D6, królowa na F, już będziemy dawać maty. Więc jeśli teraz by zagrał na przykład pionek na B5 z atakiem na gońca, taki naiwny bardzo, no to dostaje mata, no i się cieszymy. Oczywiście on to widzi, gra gońca na E. Nie przejmujemy się naszym gońcem, zabieramy sobie jakiś materiał, szach, szach. Super ruch. Dlaczego? Po pierwsze, odbijamy figurę, po drugie, jego król idzie do centrum. Więc jeśli teraz na przykład zasłoniłby się swoją królową, no to traci bonusowo wieżę zamiast gońca, więc mamy jakość. Jest spoko, wygraliśmy jakość, jego król zostaje w centrum, jak najbardziej ok. No oczywiście poszedł do centrum, zabieramy sobie gońca. No i to jest takie nie bardzo. Dlaczego nie bardzo? Ponieważ jeśli macie króla w centrum, nie otwieracie tegoż centrum. No to jest naprawdę proszenie się o kłopoty. Ale co tak naprawdę mógł tutaj innego zagrać? Zapytacie się. No, ja bym próbował na przykład poprzez F6.
Może, nie wiem, król tutaj, król tutaj, ale to naprawdę po tych białych polach to bym go nękał do śmierci tak naprawdę. Więc no ta pozycja już teraz jest bardzo nieciekawa. A teraz to już tym bardziej. I teraz następuje ruch, który program ocenił jako niedokładny, tak? Niedokładny. Znak zapytania z wykrzyknikiem. Bardziej bym powiedział wykrzyknik ze znakiem zapytania, czyli no takie interesujące posunięcie, no bo jest nadal wygrywające, nadal mamy tą fajną przewagę według programu. No teraz gra F6, przysłania przekątną, ale teraz dostaje genialne posunięcie roszada. Poświęcamy kolejnego pionka, kolejną figurę. No bo teraz on zabiera. To jest błąd, no ale no cóż. Dajmy opcję naszemu przeciwnikowi, żeby popełniał błędy. A tym bardziej no zwróćcie uwagę na to, że ta pozycja teraz tutaj, no ta partia, brak mi słów. No naprawdę to jest bardzo fajna partia, bardzo fajny sposób rozegrania gry z przeciwnikiem 2300. Tego uczę swoich uczniów. Moi drodzy, macie grać agresywnie. Gnębcie, tłamsijcie, dominujcie swoich przeciwników. Bez względu na to, jaki mają ranking. No zobaczcie, ja mam 50 punktów mniej od niego w tym momencie. W sensie w momencie rozgrywania tej partii. Oczywiście no, te rankingi są płynne. No dzisiaj możecie mieć 200, jutro możecie mieć 2400. Wszystko zależy od dnia i tego, czy jednak się staracie, czy nie. Jeśli oczywiście no, gracie na te 2400. No ale no właśnie. Jeśli będziecie tak robić, jak przed sekundą powiedziałem, czyli dominować, po prostu stwarzać problemy waszym przeciwnikom, oni pod presją czasu, pod presją pozycji będą robić takie błędy. No bo co on zrobił? Zabrał materiał, zabija tutaj jeszcze pionka, oczywiście z myślą, że ja zabijam, on zabija, ja zabijam, mam dwie wieże i skoczka na trzy lekkie i wieże, więc no raczej wygrana czarnego. Ale no oczywiście ja tak nie robię. Ja wprowadzam kolejną figurę do gry. I zauważcie, moje dwie niesamowite wieże grają. Moja królowa jest fantastyczna. Skoczek, tylko jeden ruch i daje szachy. Figury czarnych tylko i wyłącznie ten skoczek. I król w centrum. Mój król jest super bezpieczny. Leży sobie tam, nie wiem, popija drinki z palemką. <laughs> Co robi czarny? Czarny ucieka spod związania, licząc na to, że może ten skoczek w końcu zabije mu królową. Nie ma takiej opcji. Oczywiście no tutaj mogłem zagrać no, fajny wariant. Mogłem po prostu zabić. On by zabił, ja bym zabił. I z zabiciem tak jakaś królowa tutaj wchodzi. Jest spoko. Jak najbardziej jest ok. Jednak no po prostu no widzę skoczek za darmo. No to sobie wezmę. Szach musi odejść gdzieś tutaj.
Bach, skoczek za darmo wzięty. No ale no to było takie troszeczkę wolniejsze, no bo teraz przeciwnik na przykład mógłby zagrać goniec D6. Oczywiście to wszystko jest wygrywające dla białego. Biały ma tutaj gigantyczną przewagę, ale no nie powinniśmy dawać przeciwnikowi opcji na rozwinięcie swoich figur. No tutaj czarny popełnia błąd. Czarny widzi, że jest związanie, widzi, że tutaj może pójść szach z zabiciem królowej, więc no się broni po prostu odejściem królowej zamiast po prostu przysłonięciem kolumny D. Więc w ten sposób odchodzi. My rozwalamy całą obronę czarnego. Ten pionek to jest jedyna jego deska ratunku. Ewentualnie mógłby sobie tutaj spróbować jakoś pchnąć, ale no i tak by dostał tutaj królową, więc on zabija. To nie jest najlepsze, no ale no tak naprawdę, no tak jak mówię, jest pod taką presją, że no trzeba wybaczyć naszemu przeciwnikowi 2300, że robi coś takiego. No ja tutaj powtórzenie posunięć i dopiero teraz gram najlepszy ruch, jaki jest możliwy, skoczek na F4. Skoczek na F4 z matami tak naprawdę, no bo jeśli odejdzie tutaj, to dostaje szacha, pójdzie sobie tutaj, to dostanie szacha, pójdzie sobie tutaj, znowu szach od królowej, odejdzie sobie tutaj, dostaje szacha tutaj, zasłania się tu, dostaje mata. Taki szybki wariant, więc co zagrał przeciwnik? Przeciwnik zagrał królem na H6, dostając mata w następnym. Mam nadzieję, że się podobało. Ogółem no, ja jestem niesamowicie ucieszony i rozradowany tym, że mogłem zagrać taką fajną partię z tak fajnym przeciwnikiem. Więc szacunek dla niego, szacunek dla tego debiutu i jedyna... <laughs> I co ja mogę jeszcze powiedzieć? Grajcie w ten sposób. Grajcie agresywnie, nie grajcie jakoś, nie wiem, nie murujcie się. Tylko takie szachy naprawdę mogą sprawić człowiekowi radość. Bez względu na to, czy lubicie zamknięte, czy niezamknięte. No, szachy to jednak jest agresywna gra. Tak powinniście grać. Taka jest moja filozofia i tego uczę moich uczniów. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Życzę wam wszystkim zdrowia. Cześć.